Album nagrywaliśmy w nawiedzonym zamku gdzieś na totalnym wygwizdowie. Nie wiem, kto wpadł na ten genialny pomysł, ale na pewno nie ja. W zamku była fosa, spuszczana krata, w pokojach łoża z baldachimem, wszędzie wielgachne kominki i stary, zapleśniały loch, gdzie robiliśmy próby. Tak Ozzy Osbourne wspominał czas tworzenia materiału na album Sabbath Bloody Sabbath. Na tej płycie zaczęliśmy brzmieć tak, jak chcieliśmy brzmieć, a nie tak, jak oczekiwali inni. A tak na temat tej płyty mówił po latach Tony Iommi. Sabbath Bloody Sabbath to piąta płyta Black Sabbath, kontynuująca i właściwie kończąca genialną serię pierwszych pięciu albumów uważanych dziś za arcydzieła. Później miało się coś zepsuć, no ale to już później, tutaj jeszcze jak najbardziej wszystko się zgadzało. Pierwsze lata działalności, pierwsze płyty to w przypadku Black Sabbath oczywiście mnóstwo koncertów, ale również nowy studyjny materiał właściwie co roku. Do dziś się zastanawiam, jakim cudem wtedy panowie łączyli to wszystko, czyli setki koncertów, płyta właściwie co roku, no i te wszystkie balangi, których oczywiście w międzyczasie było mnóstwo. Podczas tworzenia materiału na Sabbath Bloody Sabbath było bardzo ciekawie, strasznie zabawnie, generalnie bardzo, powiedziałbym, kolorowo. Black Sabbath powracają na kanał, zapraszam bardzo serdecznie, no i jeśli chcecie, żeby powrócili na ten kanał na stałe, żebyśmy nagrywali o nich regularnie, to zostawcie tutaj łapkę w górę, w komentarzu napiszcie, jakie jest wasze zdanie na temat albumu Sabbath Bloody Sabbath. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Black Sabbath, ale też o innych zespołach, o których naprawdę sporo nagrywamy, być na bieżąco. Na początku kwietnia 1973 roku zespół odwołał zaplanowane na kolejne tygodnie koncerty. No odwołał właściwie całą trasę po Ameryce, no i zabrał się oczywiście za tworzenie czego? Materiału oczywiście na kolejny, piąty już album studyjny. Panowie zachęceni tym, że poprzednia sesja nagraniowa do płyty Volume 4 okazała się wielkim sukcesem, postanowili po raz kolejny pójść podobną drogą. To znaczy Volume 4 nagrywany był w Los Angeles w studiu Record Plant, w którym panowie się zabunkrowali, niesamowicie dużo imprezowali, ale przede wszystkim dopisywała im wena twórcza. Jak się okazało, weny tej zabrakło, kiedy panowie pojawili się w Record Plant ponownie, tym razem, żeby stworzyć materiał na Sabbath Bloody Sabbath. Już na wejściu do studia okazało się, że nie jest ono takie samo jak wcześniej. Kiedy panowie nagrywali Volume 4, placówka została bowiem zaaranżowana, zaadaptowana do potrzeb Stevie'ego Wondera, który chwilę wcześniej nagrywał tą swoją legendarną płytę Inner Visions. To raz, a dwa, tak jak wcześniej wspominałem, blokada twórcza. Ale kogo zapytacie, bo nie całego zespołu, ale mimo wszystko no, najważniejszej jednak osoby pod względem kompozytorskim, czyli Tony'ego Iommiego. Iommi wspominał to następująco. Aby stworzyć materiał na Volume 4 pojechaliśmy do Los Angeles i wynajęliśmy tam dom. Zamieszkaliśmy razem i skomponowaliśmy świetną muzykę. Powstała doskonała płyta. Potem wróciliśmy do Anglii, graliśmy koncerty i zajmowaliśmy się innymi sprawami, aż przyszedł czas na kolejny album. Wróciliśmy więc do tego samego domu w Los Angeles, żeby pracować tak jak poprzednio, ale ja Nagle złapałem blokadę twórczą i wszystko się posypało. A Iommi dodawał. Wpadłem w panikę. O Boże, nie mogę zaproponować nic, co by się nadawało. Wymyślałem jakieś rzeczy, ale wszystkie były do niczego, nie podobały się nam. Spędziliśmy tam miesiąc. Wszyscy siedzieli i czekali, aż coś z siebie wyduszę i będziemy mogli od tego wyjść, żeby coś stworzyć, ale nie udało się nic wydusić. Czułem, że to moja wina. W końcu odwołaliśmy więc całą imprezę i wróciliśmy do domu, a na miejscu pomyśleliśmy, to by było na tyle. Już po zespole, to koniec. Tony opowiadał też o pewnym problemie, który występował w zespole. O tym, że właściwie całość presji spoczywała na jego barkach, z czym nie zawsze dawał sobie radę. I właśnie to mogło być powodem tego kryzysu twórczego. Tony Iommi na łamach swojej autobiografii pisał. Już podczas pracy nad poprzednią płytą starałem się ciężej pracować, ponieważ byliśmy już dobrze okrzepłym zespołem. W przeszłości ciągle namawiałem wszystkich do pracy. Chłopaki się mnie słuchali, ponieważ postrzegali mnie jako swego rodzaju lidera, ale ja w najlepszym razie byłem bardzo niechętnym liderem. Ta rola spadła na mnie, ponieważ kiedy coś się nie udawało, musiałem wszystkich wspierać i pocieszać. Panowie w związku z zastałą sytuacją doszli do, powiedziałbym, bardzo logicznych wniosków. Tony oczywiście się stresował, natomiast podjęto wtedy bardzo racjonalną decyzję. Decyzję o przerwie, ale nie w działalności zespołu, a takiej zwyczajnej, wakacyjnej, bo przyznać trzeba, że tych wakacji przez kilka lat panowie mieli bardzo, bardzo mało. Kiedy z wakacji wrócili, postanowili wynająć, uwaga, uwaga, zamek. Zespół wynajął wzniesioną w XVIII wieku neogotycką budowlę położoną w miejscowości Clearwell. Black Sabbath byli pierwszą wielką gwiazdą, która postanowiła w tej placówce tworzyć, ale później w ich ślady poszli m.in. Deep Purple, którzy tworzyli tam swoją płytę Burn, tworzył tam również zespół Queen, Whitesnake czy nawet sami Led Zeppelin. Tony Iommi wspominał. Wynajęliśmy stary zamek w Force of Dean, byliśmy tam sami, ustawiliśmy sprzęt w piwnicach i staraliśmy się wczuć w atmosferę miejsca. Chyba się udało, bo nagle pojawił się riff Sabbath Bloody Sabbath, a potem wszystko potoczyło się jak w bajce. Blokada zniknęła. To się stało niemal od razu po przyjeździe. Riff pojawił się od tak, a ja pomyślałem, wróciliśmy. To był początek, po którym wszystko poszło jak z płatka. Geezer Butler dodawał od siebie. Gdy tam jechaliśmy, zastanawialiśmy się, czy aby nie jesteśmy już skończeni. Kiedy jednak Tony zagrał nam riff rozpoczynający Sabbath Bloody Sabbath, czułem się tak, jakbym patrzył na narodziny swojego pierwszego dziecka. Koniec muzycznej posłuchy, otwarcie nowego rozdziału, afirmacja życia. To znaczyło, że zespół znowu istniał i miał przyszłość. A jak Ozzy Osbourne wspomina wizytę w zamku? No, powiedziałbym w jego stylu, wspomina to bardzo bezpośrednio i dosadnie na łamach swojej autobiografii. Album nagrywaliśmy w nawiedzonym zamku, gdzieś na totalnym wygwizdowie. Nie wiem, kto wpadł na ten genialny pomysł, ale na pewno nie ja. Od pierwszego dnia sraliśmy w gacie ze strachu. Była tam fosa, spuszczana krata, w pokojach łoża z baldachimem, wszędzie wielgachne kominki i stary, zapleśniały loch, gdzie robiliśmy próby. Bardziej baliśmy się spać samemu w tych starych, ponurych komnatach z wywieszonymi na ścianach mieczami i zbroją, niż tego, że nasz nowy longplay nie sprzeda się w milionie egzemplarzy. Gdy przyszło co do czego, okazało się, że nie jesteśmy książętami ciemności, tylko królami panikarzy. Ozzy wspominał też, że panowie robili sobie wtedy w zamku Mnóstwo kawałów. No kawałów, a raczej po prostu nawzajem się straszyli na wszystkie możliwe sposoby. Ozzy Osbourne na łamach swojej autobiografii przybliżał jedną z takich sytuacji. Nie minął dzień, a już zaczęły się kawały. Pierwszym sprawcą byłem ja. Odkryłem, że jeśli włoży się kasetę do ośmiościeżkowego magnetofonu, skręci głos do zera, to na końcu utworu rozlegnie się głośne cza chang chik, które odbije się echem od kamiennych ścian. No więc ukryłem magnet pod łóżkiem Toniego. Zanim poszedł spać, a wcześniej, żeby zwiększyć grozę, przeprowadziliśmy seans w lochu, wkradłem się do jego komnaty, nacisnąłem play i skręciłem głos. Potem wybiegłem stamtąd i ukryłem się w sąsiedniej komnacie. Wreszcie usłyszałem, jak Tony kładzie się do łóżka. Czekam. Światła na zamku gasną, robi się ciemno. Jeśli nie liczyć trzeszczących krokwi i wiatru, który kłapie okiennicami, panuje absolutna cisza. Czekam, czekam i nagle w ciemności. Cza, chang, chik. Równocześnie słychać przeraźliwe a i zaraz potem Tony z hałasem spada z łóżka. Drzwi się otwierają, wbiega w samych majtkach i krzyczy: tam u mnie kurwa coś jest, tam u mnie kurwa coś jest. Wiele dni się z tego śmiałem. Tony Iommi wspominał jedną ze strasznych historii z jego zdaniem nawiedzonego zamku. Pamiętam, jak pewnego dnia szedłem podziemiami chyba z Geezerem, Billem albo kimś innym. Byliśmy w korytarzu, gdy nagle przed nami pojawiła się postać w czarnym płaszczu podążająca w naszym kierunku. Korytarz był długi, a postać w pewnym momencie skręciła do pomieszczenia, w którym mieściła się zbrojownia. Poszliśmy tam, wchodzimy, a w środku oczywiście nikogo nie ma. I nie ma też żadnego innego wyjścia, żadnych drugich drzwi. Bardzo dziwne. Tak czy inaczej, po kilku dniach właściciele zamku przyjechali sprawdzić, czy wszystko u nas dobrze. A my na to, że byliśmy świadkami kilku niewyjaśnionych zjawisk, a oni, o rany, to tylko ktoś tam, nie pamiętam imienia, duch tego zamku, możecie się nim nie przejmować. Na temat robienia kawałów Tony opowiadał, dodając, że w pewnym momencie doszło to do takiego stopnia, że panowie musieli się z zamku wyprowadzić i noce spędzać w swoich domach. Szczerze mówiąc, potrafiliśmy się naprawdę mocno przestraszyć. W końcu musieliśmy się stamtąd wyprowadzić, bo wszyscy się siebie nawzajem bali, wciąż ktoś komuś robił jakiś kawał i nikt nie wiedział kto. Na noc jechaliśmy do domów, a wracaliśmy rano. To było naprawdę głupie. Kiedy po wizycie w zamku panowie mieli już w zasadzie gotowy materiał na nową płytę, no to przyszedł czas na nagranie tego materiału. Dokonali tego w dobrze już sobie znanych londyńskich Morgan Studios. Tam panowie byli już na tyle wyluzowani, że dołożyli jeszcze kilka nowych pomysłów do podstawowego materiału, który stworzyli. Ozzy na przykład dostarczył utwór Who Are You, a Tony stworzył instrumentalny numer Fluff i zaczął eksperymentować z brzmieniem na płycie. Nie chciał, żeby było nudne i jednowymiarowe, więc próbował gry na wielu różnych, nietypowych instrumentach, takich jak dudy czy sitar. Finalnie niewiele to wniosło do samej płyty, bo większość partii z udziałem tych właśnie instrumentów została skasowana, jako że Tony Iommi nie był zadowolony ze swojej gry na tychże właśnie instrumentach. Do rejestracji utworu Spiral Architect wynajęto specjalnie orkiestrę smyczkową, ale jako że Morgan Studios było za małe na takie przedsięwzięcie, to nagrania odbyły się w pobliskich Pye Studios. Do Morgan Studios w czasie, gdy Black Sabbath rejestrowali płytę, podobno znienacka wbili ich koledzy z Led Zeppelin, a John Bonham chciał wkręcić się do nagrania utworu Sabbra Cadabra. Iommi stwierdził jednak, że styl Bonhama rozbiłby brzmieniową spójność płyty. Ale podobno podczas tej sesji panowie z Black Sabbath sporo z kolegami z Led Zeppelin jamowali i podobno powstało wtedy wiele ciekawych kompozycji, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. Płytę produkował sam zespół, bo towarzyszący im ich menedżer Patrick Meehan raczej niewiele w tym kierunku robił, no bo po prostu w tym temacie niewiele potrafił, ale mimo tego oczywiście kazał umieścić swoje nazwisko na okładce pośród autorów płyty. Jego wkład w powstanie albumu Tony Iommi kwitował. Jeśli już, to dołożył swoje ego. Album Sabbath Bloody Sabbath ukazał się na rynku 1 grudnia 1973 roku i okazał się dużym hitem sprzedażowym. W Wielkiej Brytanii dotarł do miejsca czwartego, które było najlepszym od czasów Paranoid wynikiem. W USA było miejsce 11. Tutaj wyżej dotarł wcześniej tylko Master of Reality, który zadebiutował na miejscu ósmym. Album sprzedawał się tak dobrze, że po zaledwie 4 miesiącach osiągnął w USA status złotego, a w konsekwencji nawet platynowego. Dobre były również recenzje krążka. Tak jak dotąd prasa niezbyt lubiła Black Sabbath, tak przy okazji tej płyty opinie i recenzje były bardzo pochlebne. Geezer Butler wspominał: Ten album był dla nas jak początek nowej ery, naprawdę się na nim otworzyliśmy. Atmosfera była świetna, świetny czas. To było dla mnie jak nowe narodziny. Życie, część druga. To było dziwne, ale fantastyczne uczucie. Tony Iommi opowiadał natomiast w swoim stylu bardziej spokojnie. Zrobiliśmy to co zawsze, zamknęliśmy się w studiu i nagraliśmy album. Album, na którym wszystko idealnie zagrało, jak mi się zdaje. Nie mieliśmy z nim problemów, jak to bywało w przypadku innych płyt. Ozzy dodawał: To był nasz ostatni wspaniały album, tak sądzę. Osiągnęliśmy w muzyce idealną równowagę między naszym dawnym ciężarem a nowym eksperymentalnym podejściem. Po wydaniu płyty panowie udali się oczywiście w trasę. Potrwało ono od początku grudnia 1973 roku do końca lutego roku 1974. Objęło oczywiście Europę i USA. Później było wolne, później trasa w Australii, trasa, podczas której panowie byli supportowani przez pewien, wtedy jeszcze mało znany zespół o nazwie AC/DC. Sabbath Bloody Sabbath w pewien sposób zamknęła pewien rozdział, rozdział wspaniałych płyt i wielkich sukcesów Black Sabbath. Posłuchajcie, jak podsumowywał to sam Ozzy. Po tej płycie powinienem był powiedzieć wszystkim do widzenia, bo naprawdę zacząłem się wtedy staczać. Skończyło się na tym, żeśmy się wszyscy znielubili. Jeśli chcecie kontynuacji wątku o Black Sabbath i więcej odcinków o nich na naszym kanale, żeby zagościli tutaj na stałe, regularnie, no to zostawcie tutaj oczywiście łapkę w górę. W komentarzu napiszcie, co myślicie, jakie jest wasze zdanie na temat albumu Sabbath Bloody Sabbath po latach. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Black Sabbath, ale też o innych zespołach, o których naprawdę sporo nagrywamy, być na bieżąco.